Są dwa rodzaje gier, które zawsze najbardziej przyciągały moją uwagę: strzelanki i gry wyścigowe. Mając do dyspozycji kierownicę, na pewno sobie nie postrzelamy, więc wykorzystajmy ją zgodnie z jej przeznaczeniem. Testowanym produktem jest Tracer T R K V dwanaście Professional CarbonRacer, który jest urządzeniem z niższej półki cenowej, ale mimo tego musimy przyznać, że ten sprzęt spełnił nasze oczekiwania. Pierwszą rzeczą, na jaką zwróciliśmy uwagę po wyjęciu kierownicy z pudełka, to jakość wykonania. Całość wykonana jest z twardego plastiku, a samo koło kierownicy pokryte jest dobrą jakościowo gumą. Na wyposażeniu znajdziemy również pedały, gaz plus hamulec oraz sekwencyjną dźwignię zmiany biegów. Co do pedałów, to są one niestety za lekkie i niestabilne, w związku z czym ślizgają się po podłodze. Dodatkowo zestaw posiada manetki przy kole kierownicy, na którym znajdują się także cztery przyciski analogowe. Po lewej stronie znajduje się również czteroprzyciskowy D-pad oraz osiem przycisków funkcyjnych. Zaletą testowanej kierownicy jest to, że możemy ją podłączyć do komputera poprzez łącze U S B, a także drugim łączem do konsoli PlayStation. Niestety jedynie do jej drugiej generacji, co bardzo dziwi, zważając na fakt, iż PlayStation trzy jest na rynku już od kilku lat. Kierownicę możemy przymocować do biurka za pomocą sześciu dużych przyssawek, które na pierwszy rzut oka zapewniają dość mocne mocowanie oraz wygodną obsługę. Jak się szybko okazało, podczas grania nie wygląda to już tak kolorowo. Przy bardziej agresywnej grze kierownica często mogła znaleźć się w naszych rękach, a nie na biurku. Jednak istnieje możliwość dokładniejszego mocowania kierownicy do biurka dzięki dołączonym do zestawu klamrom. Dość duże problemy sprawiła nam poprawna kalibracja urządzenia. Ustawienie analogowych pedałów nie należy do najprostszych czynności, a manetki przy kierownicy nie działały nam tak, jak powinny. Zamiast zmiany biegów służyły one do ustawienia hamulca i gazu. Jest to całkowicie niezrozumiałe rozwiązanie. Tracer T R K V dwanaście to porządnie wykonana kierownica za nieduże pieniądze. Można ją kupić już za dwieście złotych i to jedna z jej największych zalet. Zgodnie stwierdziliśmy, że doskonale nadaje się ona dla początkujących, grających w motoryzacyjne gry zręcznościowe, jednak dla bardziej zaawansowanych użytkowników i miłośników symulatorów jazdy polecamy produkty z wyższych półek cenowych.